Poranek rozpoczął się spokojnie, choć w powietrzu wyczuwało się lekkie napięcie i podekscytowanie. Moje urodziny to zawsze był dzień, na który czekałam z mieszanką radości i pewnego niepokoju. Mieszkaliśmy razem z Damianem w niewielkim, ale przytulnym mieszkaniu na obrzeżach miasta. Ten poranek był jasny, słoneczny, a delikatny wietrzyk wpadał przez uchylone okno, kołysząc firanki i przynosząc ze sobą zapach świeżo skoszonej trawy z pobliskiego parku. Leżałam jeszcze chwilę w łóżku, wsłuchując się w dźwięki domu. Słychać było stukot naczyń i cichy gwar rozmów dochodzących z kuchni. Głos Ani, mojej szwagierki, brzmiał radośnie, z energią i entuzjazmem, który zawsze udzielał się wszystkim dookoła. Aniu, dasz radę zrobić jeszcze tę kawę? Usłyszałam głos mojej teściowej, pani Elżbiety, nieco ostry, ale z nutą troski, jaką rzadko okazywała. Oczywiście, mamo. Odpowiedziała Ania z uśmiechem. Pomyślałam, że mimo wszystkich różnic, jakie miałam z teściową, dziś jest mój dzień, postaram się nie myśleć o problemach. Wstałam powoli, przeciągnęłam się i spojrzałam w lustro. Twarz miała lekkie oznaki zmęczenia, ale oczy błyszczały świeżością i oczekiwaniem. Weszłam do kuchni, gdzie cały stół był nakryty z dbałością o każdy szczegół, białe obrusy, porcelanowe talerze, kolorowe serwetki. Na środku stał wazon z różami, które Damian przyniósł dzień wcześniej, a obok leżało pudełko z ozdobną kokardą, mój prezent od niego. Zaskoczyło mnie to i rozczuliło. Dzień dobry, kochanie. Damian podał mi filiżankę pachnącej kawy, uśmiechnął się szeroko. Wszystkiego najlepszego, moja ukochana. Przytuliłam się do niego, czując ciepło jego dłoni na mojej skórze. Dziękuję, Damian. To będzie dobry dzień, powiedziałam, choć w głębi czułam, że coś w powietrzu jest nie do końca takie, jak być powinno. Zaraz po śniadaniu dołączyła do nas reszta rodziny. Moja teściowa wyglądała nieskazitelnie, choć jej uśmiech był chłodny, a spojrzenie surowe. Mąż z bratem szwagierki rozmawiali o bieżących sprawach, a ja próbowałam zachować spokój i nie wdawać się w żadne dyskusje, które mogłyby zepsuć ten dzień. Aniu, dzisiaj wieczorem idziemy do restauracji, przypomniała teściowa, spoglądając na mnie wyzywająco. Mam nadzieję, że masz odpowiednią sukienkę. Oczywiście, wszystko jest przygotowane, odparłam spokojnie, choć poczułam, jak delikatne napięcie rośnie we mnie. Zanim wyszłam, zatrzymałam się na chwilę przy oknie, spoglądając na świat, który wydawał się taki normalny i spokojny. Zaczęłam zastanawiać się, jak potoczy się ten wieczór i co jeszcze mnie czeka. Popołudnie płynęło powoli. Spędzałam je na drobiazgowych przygotowaniach do wieczornego wyjścia. Prasowanie sukienki, wybieranie biżuterii, układanie włosów, każda czynność była dla mnie jak rytuał, który miał pomóc uciszyć nerwy i poczuć się pewniej. Damian pomagał mi z uśmiechem, ale zauważyłam, że jego spojrzenie od czasu do czasu błądziło ku telefonowi, jakby oczekiwał na jakąś wiadomość. Miałem wrażenie, że to nie jest zwyczajny wieczór, choć nie umiałam sprecyzować dlaczego.
Jesteś piękna, Aniu, powiedział, przytulając mnie i kładąc delikatny pocałunek na mojej szyi. Dzisiaj wszyscy zobaczą, jaka jesteś wyjątkowa. Chciałam uwierzyć, że tak jest. Chciałam wierzyć, że ten wieczór będzie pełen radości i ciepła. W międzyczasie Ania odebrała telefon, a po krótkiej rozmowie jej twarz zmieniła się, z radosnej na nieco zatroskaną. Skinęła do mnie głową, ale nie rozmawialiśmy o tym. Kiedy nadszedł czas wyjazdu, wsiedliśmy do samochodu. Damian prowadził spokojnie, a ja obserwowałam świat za oknem, ludzie spieszący się do swoich spraw, uliczne latarnie zapalające pierwsze światła. Atmosfera w aucie była cicha, tylko cichy szum radia w tle. Dotarliśmy do eleganckiej restauracji, która od lat uchodziła za jedno z najbardziej prestiżowych miejsc w mieście. Czułam, jak serce bije mi szybciej. Chciałam zrobić dobre wrażenie, nie tylko na rodzinie, ale przede wszystkim na sobie samej. Przy wejściu powitał nas kelner w eleganckim uniformie i poprowadził do stolika przy oknie. Widok na rozświetlone ulice nocnego miasta robił wrażenie. Rodzina rozsiadła się wygodnie, a ja poczułam, że na chwilę mogę zapomnieć o wszystkim, co trudne. Smacznego, powiedział Damian, podnosząc kieliszek szampana. Rozpoczęliśmy kolację, wymieniając się historiami z ostatnich dni. Mąż opowiadał o sukcesach w pracy, szwagierka dzieliła się planami na nadchodzący weekend. Jednak mimo to, w powietrzu wisiała pewna sztywność, słowa pani Elżbiety były krótkie, a spojrzenia chłodne i oceniające. W pewnym momencie Ania podzieliła się opowieścią o projekcie społecznym, którym się zajmowała, kampanii przeciw przemocy domowej, która miała na celu pomoc kobietom w trudnych sytuacjach. Jej zaangażowanie i pasja zainspirowały mnie, a jednocześnie przypomniały, że każdy z nas ma w sobie siłę, by zmieniać świat. To ważna inicjatywa, powiedziałam cicho, patrząc na nią z podziwem. Damian przytaknął, choć wydawał się trochę rozkojarzony. Wieczór upływał powoli, a ja z każdym kolejnym daniem starałam się cieszyć chwilą. Nie wiedziałam jeszcze, co przyniesie zakończenie tej kolacji, ale czułam, że będzie ono przełomowe. Po kolacji zapadła chwila ciszy, która dla mnie była jak cisza przed burzą. Siedzieliśmy przy stole, delektując się ostatnimi łykami deserowego wina, a światła restauracji tworzyły miękkie refleksy na kieliszkach. Patrzyłam na moją rodzinę, każdego z osobna, i zastanawiałam się, ile z tych uśmiechów jest prawdziwych, a ile tylko maską. Damian wydawał się rozluźniony, ale zerkając na niego ukradkiem, zauważyłam, że coś go trapiło. Jego dłonie zaciskały się lekko na obrzeżu stołu, a co chwilę spoglądał na telefon, który leżał na kolanach Ani. Nie wiedziałam, czy to jakiś pilny komunikat, czy może nerwowość przed tym, co miało się wydarzyć. Aniu, opowiedz jeszcze o tym projekcie, powiedziała teściowa, przerywając ciszę. Ania uśmiechnęła się delikatnie i zaczęła mówić o tym, jak ciężko jest przebić się z przekazem społecznym, jak wiele kobiet potrzebuje pomocy, a jak mało otrzymuje. Jej słowa niosły ze sobą prawdziwą pasję i determinację. To naprawdę godne podziwu, powiedziałam szczerze.
Myślę, że świat potrzebuje więcej takich osób jak ty. Pani Elżbieta skinęła głową, ale w jej oczach kryła się nuta sceptycyzmu. No cóż, każdy zajmuje się tym, co uważa za słuszne, rzuciła chłodno. Wtedy Damian wstał, by podziękować kelnerowi i zapłacić rachunek. Widząc jego stanowczość, poczułam, że za chwilę nastąpi moment, który od dawna czekał na ujawnienie. Aniu, chodźmy na chwilę na zewnątrz, szepnął do siostry. Wyszli razem, zostawiając mnie z resztą rodziny. Siedziałam, obserwując ich przez szklane drzwi, a w głowie pojawiało się coraz więcej pytań. Nie mogłam oprzeć się wrażeniu, że ta kolacja była nie tylko moim świętem, ale też momentem próby, sprawdzianem mojej siły i cierpliwości. Coś wisiało w powietrzu, co tylko czekało, aby eksplodować. Wrócili do środka. Damian usiadł naprzeciwko mnie, a na jego twarzy pojawił się uśmiech, który miał być zapewne ciepły, ale wydawał się wymuszony. Aniu, mam coś dla ciebie, powiedział, wyciągając z kieszeni kopertę. Serce zabiło mi szybciej, myślałam, że to jakiś drobny gest, który przypieczętuje ten wieczór. Ale wtedy pani Elżbieta, unosząc się lekko z krzesła, nachyliła się i z zimnym, prześmiewczym tonem, który przeciął ciszę jak nóż, wypowiedziała słowa, które utkwiły mi w pamięci na zawsze. Oto twój prezent, kochanie, powiedziała, pokazując mi rachunek na 10 000 dolarów. Wszystkiego najlepszego. Na sali rozległ się śmiech, krzykliwe, pełne złośliwości. Moja twarz wykrzywiła się w gniewie i niedowierzaniu. Nie mogłam uwierzyć, że teściowa, która zawsze miała coś do powiedzenia o moim pochodzeniu, pracy, a nawet wyglądzie, wybrała taki sposób, by uczcić mój dzień. Podniosłam rachunek i z całą mocą podarłam go na pół, rzucając kawałki na stół. Wstałam gwałtownie, czując łzy napływające do oczu. To jest obrzydliwe, powiedziałam zimno. Nie zasługuję na takie traktowanie, ani dzisiaj, ani nigdy. Wyszłam z restauracji, zostawiając za sobą zdumionych członków rodziny i ich śmiechy. Na zewnątrz chłodne powietrze uderzyło mnie w twarz, przynosząc ulgę. Wyciągnęłam telefon i wybrałam numer, którego długo się obawiałam. Kiedy usłyszałam głos po drugiej stronie, wiedziałam, że nic już nie będzie takie samo. Tymczasem Ania, obserwując całą sytuację zza kulis, zaczęła coraz mocniej kwestionować relacje rodzinne. Jej zaangażowanie w pomoc kobietom narażało ją na konflikt z matką, która nie chciała słyszeć o zmianach i miała własne plany wobec syna i jego żony. W głowie Ani pojawiła się myśl o konieczności wyboru między rodziną a własnymi wartościami. Stałam na chodniku przed restauracją, czując, jak serce wali mi mocno w piersi, a dłonie drżą. Wycierałam szybko łzy, nie chciałam, żeby ktokolwiek mnie widział w takim stanie. Wzięłam głęboki oddech, wyjęłam telefon i wybrałam numer, który od dawna miałam w myślach, ale bałam się zadzwonić. Po drugiej stronie odezwał się głos, spokojny, zdecydowany, a jednocześnie pełen zrozumienia. Dzień dobry, tu komenda miejska. W czym mogę pomóc?
Przez chwilę milczałam, zbierając myśli. Potem wypowiedziałam słowa, które zmieniły bieg wydarzeń. Chciałabym zgłosić nękanie i zniesławienie ze strony mojej teściowej oraz rodziny, które miało miejsce dziś wieczorem w restauracji. Opowiedziałam wszystko, szczegółowo i spokojnie, choć w środku wrzałam. Każde słowo było jak kropla, która przelała czarę goryczy. Wspomniałam o publicznym ośmieszeniu, o nękaniu i groźbach, które od dawna narastały, a których nikt poza mną nie chciał zauważyć. Proszę się nie martwić, usłyszałam w odpowiedzi. Przyjmiemy zawiadomienie i podejmiemy odpowiednie kroki. Kiedy odłożyłam słuchawkę, poczułam ulgę, ale także coś więcej, siłę. Wiedziałam, że to dopiero początek, ale postawiłam pierwszy krok w obronie własnej godności. Tymczasem w restauracji atmosfera zmieniła się diametralnie. Zaskoczenie i konsternacja malowały się na twarzach mojej teściowej i reszty rodziny. Ktoś zaczął szeptać coś o nieprzewidzianych konsekwencjach. Damian próbował mnie odnaleźć, ale byłam już nieuchwytna. Nazajutrz obudziłam się w domu z mieszanką emocji. Z jednej strony była satysfakcja, że postąpiłam słusznie, z drugiej niepokój, co dalej. Damian nie odezwał się rano, a ja nie byłam pewna, czy powinnam do niego zadzwonić, czy dać mu czas. W kuchni zastaliśmy list od teściowej, krótki, chłodny, bez słowa wyjaśnienia, ale pełen wymuszonych grzeczności. Aniu, mam nadzieję, że jutro wszystko się wyjaśni. Rodzina czeka na ciebie na obiedzie. Przeczytałam na głos, czując, jak wewnętrzny gniew miesza się z rozczarowaniem. Postanowiłam pójść na ten obiad, choć z obawą. Chciałam zobaczyć, czy możliwa jest rozmowa bez fałszu i manipulacji. W międzyczasie Ania podzieliła się ze mną swoimi wątpliwościami. Wiesz, czasami czuję, że muszę wybierać między rodziną a tym, w co wierzę, powiedziała cicho. Mama coraz bardziej naciska, a ja nie chcę się poddać. Jej słowa dotknęły mnie głęboko. Poczułam, że ta historia jest większa niż tylko mój konflikt z teściową. To był rozdział o lojalnościach, wartościach i tym, co naprawdę znaczy rodzina. Wiedziałam, że przede mną trudne decyzje i kolejne walki. Ale byłam gotowa stawić im czoła. Ania zaczęła coraz bardziej angażować się w działania kampanii przeciw przemocy domowej, spotykając się z trudnościami nie tylko w pracy, ale i w rodzinie. Jej matka, pani Elżbieta, zaczęła jawnie sprzeciwiać się jej działalności, widząc w tym zagrożenie dla tradycyjnych wartości i wpływu na rodzinę. To zderzenie światów będzie miało wpływ na całą rodzinę, również na moje dalsze losy. Dom teściowej wypełniał się ciepłym światłem popołudniowego słońca, jednak atmosfera wewnątrz była daleka od przyjaznej. Weszłam do salonu, gdzie na dużym stole stały dania przygotowane z najwyższą starannością, rosół z domowym makaronem, pieczony kurczak, sałatki i ciasta, ale moje myśli krążyły wokół ostatnich wydarzeń, które wywołały burzę w rodzinie. Pani Elżbieta powitała mnie chłodno, bez uśmiechu, a jej spojrzenie było zimne, oceniające. Damian stał nieco z boku, jakby rozdarci między żoną a matką.
Ania usiadła obok mnie, jej twarz była poważna, a oczy pełne determinacji. Dziękuję wszystkim, że przyszliście, powiedziałam spokojnie, choć czułam napięcie w gardle. Wiem, że ostatnio między nami było trudno, ale chciałabym, żebyśmy spróbowali porozmawiać. Teściowa spojrzała na mnie z lekkim, ironicznym uśmiechem. Rozmowa jest zawsze dobra, jeśli ma sens, rzuciła z przekąsem. Rozpoczęła się kolacja, podczas której staraliśmy się unikać bezpośrednich konfrontacji. Jednak każde zdanie, każdy gest miały ukryte znaczenie. Damian próbował utrzymać spokój, ale z jego oczu czytałam narastającą frustrację. Aniu, wiem, że sytuacja jest napięta, powiedział cicho, chwytając moją dłoń, ale razem przejdziemy przez to. W międzyczasie Ania podzieliła się swoimi przemyśleniami na temat kampanii społecznej, którą prowadziła. Ta praca daje mi poczucie, że naprawdę robię coś ważnego, mówiła cicho. Choć czasem czuję się osamotniona, bo nie wszyscy rozumieją, jak wiele to znaczy. Pani Elżbieta przewróciła oczami, ale Damian szybko zmienił temat, chcąc zapobiec dalszym spięciom. Po obiedzie postanowiłam pójść na spacer, by uporządkować myśli. Powietrze było rześkie, a słońce chyliło się ku zachodowi, malując niebo ciepłymi odcieniami pomarańczy i różu. Szedłem powoli ulicą, czując, jak napięcie powoli opuszcza moje ciało. Telefon w kieszeni dzwonił cicho. To była Ania. Hej, chciałam tylko powiedzieć, że jestem z tobą, powiedziała. Jeśli będziesz potrzebować wsparcia, wiesz, że możesz na mnie liczyć. Jej słowa dodały mi otuchy. Wiedziałam, że to, co się dzieje, to początek większej walki, nie tylko o mnie, ale o naszą rodzinę, o nasze wartości i marzenia. Wieczorem, wracając do domu, zaczął do mnie docierać ciężar decyzji, które musiałam podjąć. Zastanawiałam się, jak długo jeszcze dam radę znosić presję i fałsz. Ale jednocześnie czułam, że to jest moment, w którym muszę postawić granice. Ania coraz mocniej angażowała się w kampanię społeczną, spotykając się z oporem ze strony swojej matki. Ta sytuacja zbliżyła ją do mnie, a jej determinacja stała się dla mnie źródłem siły i inspiracji. Wkrótce miałyśmy razem podjąć decyzję, która wpłynie na całe nasze życie. Kolejne dni przyniosły mieszankę ciszy i subtelnych napięć, które wisiały w powietrzu niczym nieuchwytna mgła. W pracy starałam się skupić na codziennych obowiązkach, ale myśli nieustannie wracały do rodzinnego konfliktu. Każda rozmowa z Damianem była pełna niedopowiedzeń, z jednej strony próbował mnie wspierać, z drugiej unikał konfrontacji z matką. Pewnego wieczoru, siedząc razem na kanapie, spojrzałam na niego uważnie. Damian, musimy porozmawiać, zaczęłam ostrożnie. Jego oczy nabrały powagi. Wiem, Aniu.
Wiem, że to trudne. Ale nie chcę, żebyś czuła się sama. Przytulił mnie mocno i poczułam, że to była chwila szczerości, na którą oboje czekaliśmy. Pani Elżbieta nie zamierza się zmienić, powiedział powoli. Ale ja chcę, żebyś wiedziała, że ja stoję po twojej stronie. To dodało mi otuchy, choć wiedziałam, że przed nami jeszcze wiele trudnych rozmów. Tymczasem Ania podjęła ważną decyzję. Po kolejnej kłótni z matką, która zakazała jej uczestniczenia w kampanii, powiedziała mi szeptem podczas naszej rozmowy. Aniu, muszę wyjechać na jakiś czas. Potrzebuję oddechu i przestrzeni, żeby przemyśleć, co dalej. Ale wrócę silniejsza. Jej determinacja i odwaga wzbudziły mój podziw. Wiedziałam, że to nie jest łatwe, zwłaszcza gdy walczy się z bliskimi. Kilka dni później, podczas rodzinnego spotkania, które odbyło się już bez Ani, doszło do konfrontacji. Pani Elżbieta otwarcie zarzuciła mi, że niszczę rodzinę, a Damian musiał stanąć po mojej stronie, odmawiając uczestnictwa w jej intrygach. To nie jest moja wojna, powiedział stanowczo. Ania, ty i ja musimy być razem. Reszta nie ma tu znaczenia. To była chwila przełomowa, początek nowej drogi, drogi, na której nie zamierzałam się poddać. Wyjazd Ani na jakiś czas odsunął na chwilę konflikt rodzinny, ale jednocześnie uświadomił mi, że nie jestem sama. Jej siła i walka o własne wartości stały się dla mnie inspiracją i wsparciem w trudnych chwilach, które jeszcze miały nadejść. Kilka tygodni po wyjeździe Ani w naszym domu zapanowała pozorna cisza, jednak pod powierzchnią rosło napięcie, które trudno było zignorować. Damian coraz bardziej angażował się w pracę, próbując jednocześnie chronić mnie przed presją rodziny. Ja sama starałam się zbierać siły, wiedząc, że nadchodzący czas będzie kluczowy dla naszego związku i mojej przyszłości. Codzienne rozmowy z mężem były pełne planów i strategii, zastanawialiśmy się, jak odeprzeć ataki teściowej, jak chronić nasze życie i jednocześnie nie dopuścić do rozpadu rodziny. Wiedziałam, że to będzie walka na długi dystans. W chwilach samotności wracałam myślami do rozmów z Anią, jej determinacja i odwaga były dla mnie źródłem siły. Jej walka z matką pokazała, że nawet najtrudniejsze relacje można próbować zmienić, choćby od siebie. Pewnego wieczoru, siedząc przy stole, Damian ujął moją dłoń i spojrzał mi prosto w oczy. Jesteśmy w tym razem, Aniu. Nic nas nie złamie. Słowa te dodały mi odwagi, choć wiedziałam, że droga przed nami pełna będzie przeszkód. Nadszedł dzień, w którym postanowiliśmy zakończyć milczenie. Spotkaliśmy się z panią Elżbietą w neutralnym miejscu, kawiarni, gdzie atmosfera była ciepła, ale napięcie w powietrzu niemal namacalne. Pani Elżbieto, zaczęłam pewnym głosem, chcę, żebyśmy porozmawiali szczerze. O naszej rodzinie, o przyszłości i o tym, co dla nas ważne.
Jej spojrzenie było zimne, ale wyczuwalna była w nim nuta ciekawości. Jestem gotowa słuchać, odparła. Przedstawiłam nasze argumenty, mówiłam o szacunku, granicach i o tym, że każda rodzina przechodzi przez trudne chwile, ale można je przezwyciężyć. Damian potwierdził moje słowa, podkreślając, że chcemy budować relacje oparte na zaufaniu, a nie manipulacji. Po długiej i szczerej rozmowie w powietrzu uniósł się ciężar lat napięć i nieporozumień. Choć nie wszystko zostało rozwiązane, pojawiła się iskra nadziei na lepsze jutro. Po kilku miesiącach Ania wróciła z nową energią i determinacją, gotowa wspierać naszą rodzinę w budowaniu mostów i stawianiu granic. Jej walka stała się symbolem zmiany i odrodzenia.